A dzisiaj
Mecenas się z rodziną tam przeprowadzi.
Się, to ja go zdejmę.
Nie, ale
Kaszewiak mało co nie pierdolnął Ikonowicza. Od początku. To jest Sylwia. Sylwia z mężem, teściem i dziećmi dostali mieszkanie socjalne. Sylwia mówi, że warunki są fatalne, a ich nie stać na wynajem mieszkania.
My mamy tylko to przypisane od gminy 38 metrów.
Teść Sylwii to stary alkoholik, te dzieci mu dokuczają, nie pozwalają mu wyjść przez drzwi.
W ogóle żeście nie pracowali. Oskarek,
Co tam się odpierdala w ogóle? Wracamy do studia i Kaszewiak jak zwykle przygotowany. W ogóle to Kaszewiak na bank był tym dzieckiem w szkole, które mówiło, że nie da spisać zadania, bo na pewno ma źle, a i tak dostawał piątkę. I Piotruś zaczyna wyliczać.
Samego 500 plus 2,5 tysiąca, różnego rodzaju dodatki. Pomoc gminy 30 tysięcy. Ile państwo macie miesięcznie?
I wtedy wpierdala mu się Ikonowicz. Dla mnie Ikonowicz to jest typ, który uważa, że rację ma ten, kto się biedniej ubrał. Jesteś bankierem i wydymałeś ludzi na hajs? Załóż podarty sweter i po sprawie.
mecenas się z rodziną tam przeprowadzi? Nie. Więc niech pan nie opowiada głupot.
Proszę pana,
I Kaszewiak się mega wkurwia.
jeżeli krawat pozbawia mnie możliwości wypowiadania się, to ja go zdejmę.
Nie, ale
Ja jak to oglądałem pierwszy raz, to myślałem, że mu jebnie zaraz. Ikonowicz dalej swoje.
pan chce, żeby nie pomagano biednym, bo wy bogaci nie lubicie, jak się pomaga biednym.
Proszę pana, proszę, ja wiem, ile pan bierze.
A ja wiem, ile pan bierze.
Piotrunia, dobrze. Jebaniutki nie odpuszcza. Kaszewiak wylicza, że ci ludzie co miesiąc dostają
Po 6,5 tysiąca złotych miesięcznie.
Tak, co miesiąc.
6,5 tysiąca na miesiąc. 6,5 tysiąca. I wiecie, ja z tym 500 plus to nie mam wyrobionego zdania. Dlatego też lubię sobie wasze komentarze czytać, bo to zawsze człowiek jakąś nową perspektywę łapie. Ale jest jedna rzecz, która mnie wkurwia. Roszczeniowość tych ludzi. Bo ta Sylwia dostaje na miesiąc 6,5 tysiąca złotych, a płacze, że...
Pani redaktor, ja my tyle biorę 500, myśmy na żadnych wakacjach nie byli jeszcze.
Ojej, ojoj, toż to nie idzie przeżyć bez wakacji. No kurwa, ja na przykład mam super rodziców, ale też na wczasy ani oni nie jeździli, ani ja nie jeździłem. I jakoś kurwa nigdy nie słyszałem, żeby matka płakała, jak to ona ma w życiu źle, bo Mediolanu nie widziała. I kiedy wydaje ci się, że można na ten temat jakoś merytorycznie porozmawiać, to wjeżdża polski tenor Marek Torzewski.
Tutaj pan mecenas na początku nie zaglądali po prostu, co ludzie robią z 500+, dobrze?
Nie no jasne, niech ludzie wydają 500 plus na szlugi i harnasia, ale nie zaglądajmy. Kurwa, co za dzbana. W ogóle to co Marek Torzewski robi w tym odcinku? A, no jak kurwa co robi? A co się daje w sprawie dla reportera na koniec?
Per quello che non sappiamo poi, non so nemmeno cosa.
Ja pierdolę, jeszcze nierówno śpiewa. A robaczki, ten odcinek, co mówiłem, że będzie tylko na Insta, to już go wrzuciłem jak coś. Do soboty.